I trójeczki nam zostały. Trójeczki. Ukryte intencje osoby, o której myślicie, lub wasze intencje. Proszę sobie dopasowywać energię do swojej sytuacji. Dalszy rozwój waszej relacji, waszej znajomości, waszego związku. Co dla trójeczek w tym temacie? Dobrze. Jak ta osoba was postrzega, moi drodzy? Jak wy postrzegacie tą osobę? Jak ta osoba pokazuje uczucia na zewnątrz? Co do was naprawdę czuje? Jak widzi waszą przyszłość? Jaka ta osoba jest naprawdę? Co zamierza zrobić w związku z waszą relacją? Czego możecie po niej się spodziewać w najbliższym czasie? I przyszłość waszego związku. Moi drodzy, aż bije po oczach romansem. Dobrze. Jak ta osoba was postrzega? Jako cesarza. Jako osoby nieznoszące sprzeciwu. Jako osoby z autorytetem, przedsiębiorcze, na stanowiskach. Jako osoby, którym trzeba się podporządkować, które jasno wyrażają swoje zdanie i swoją opinię i nie lubią sprzeciwu. Jeżeli potraficie i ta osoba potrafi się do Was dostosować, to jest dobrze. Jeżeli nie, no to możecie spotkać się z oporem. Osoba konkretna, stanowcza, osoba wie, czego chce, dominująca, na pewno osoba dominująca. Natomiast jak wy postrzegacie osobę, Proszę sobie, tak jak mówiłam, energię zamieniać do waszej sytuacji. Jako osobę w ciągłym ruchu. Jako osobę, możecie tę osobę postrzegać jako do romansu, tak? Że to jest dla was tylko ktoś przelotny, przelotna znajomość. Natomiast jest to osoba, może to być osoba, która skacze z kwiatka na kwiatek, osoba, która lubi, jak coś się dzieje, która lubi szybkość, która lubi ruch, przemieszczanie się, która lubi flirtować. Jak ta osoba okazuje uczucia na zewnątrz? Jak to wygląda? Jak otoczenie to odbiera? Król buław. Wszystko wskazuje na to, że ta osoba nie kryje się z tym, że jest w romansie. Że ma romans, tak? Ciężko tutaj mówić o jakichś uczuciach, natomiast pokazuje, że jest osobą godną pożądania, osobą, która lubi działać, osobą, która bierze to, co chce. Ma się za osobę, która i mówi o tym, że jest świadoma tego, że nikt nie może się jej oprzeć. Co sobie zamierzy, to dąży do celu. Co naprawdę czuje ta osoba? As monet. Jesteście dla tej osoby lub ta osoba dla was jest jakąś szansą. Szansą na zbudowanie czegoś nowego. Szansą na jakieś odrodzenie. Na stworzenie jakiejś relacji. Być może jesteście połączeni tutaj zawodowo, sprawy tutaj finansowe was łączą, tak? Może jesteście uzależnieni od siebie w jakiś sposób materialnie. Natomiast ta osoba czuje przy was taki rozkwit. Czuje, że tworzy coś nowego, że robi to z pasją. Natomiast jest to na gruncie bardziej takim materialnym, tak jak uczuciowym. Tu jest radość, tu jest spełnienie, natomiast takie czysto, bym powiedziała, przyziemne. Jak widzi waszą relację? Jako kochanków, po prostu.
Być może jest przed jakimś wyborem, musi dokonać jakiegoś wyboru, natomiast waszą przyszłość widzi właśnie z perspektywy takiej znajomości na pozycji romansu. Jaka ta osoba jest? 6 monet. Być może ta osoba lubi pieniądze, lubi otaczać się dobrobytem. Natomiast może być lub nie sprawiedliwa. Nie ma tutaj, słuchajcie, kart negatywnych w takim sensie, że byłaby to osoba jakaś zła, egocentryczna, więc prawdopodobnie jest sprawiedliwa, lubi dzielić się, lubi pomagać. Jest to osoba, która lubi też, możecie tak ją odbierać, która lubi taką zgodę, tak? Lubi godzić innych ludzi. Sprawiedliwa, o. Przede wszystkim jest to osoba sprawiedliwa. Przynajmniej jeśli chodzi tutaj o sprawy finansowe. Dopytamy jeszcze tą kartę 6 monet potem, czego to tak naprawdę dotyczy. Dobrze, co ta osoba zamierza zrobić? Słuchajcie, przywiązać was do siebie, dosłownie. Być zaborczą, zazdrosną. Nawiązać z wami relację romansu. Otoczyć was namiętnością, pożądaniem. Uzależnić was być może też od siebie. Czego możecie po niej się spodziewać? Trzy kielichy. Jak wiecie, trójka kielichów też jest kartą romansu, kartą trzeciej osoby, kartą sukcesu, świętowania, radości. Może to być jakieś spotkanie, jakaś randka, może to być jakaś impreza, tak, w gronie najbliższych, może będziecie zaproszeni. Natomiast jak najbardziej może to być sytuacja, gdzie możecie spodziewać się, że zostaniecie kochankiem, kochanką tej osoby. Zanim powiem przyszłość waszej relacji, dopowiemy sobie, o co tutaj chodzi.
Dopowiemy sobie tutaj na pewno 6 monet. O co chodzi z tą kartą 6 monet? Dlaczego 6 monet na pozycji, jaka ta osoba jest naprawdę? Dlaczego 6 monet na pozycji, jaka ta osoba jest naprawdę? Wszystko wskazuje na to, że jest to osoba sprawiedliwa w działaniu, tak? Że jeżeli podejmuje jakieś działania, to stara się być dobra w tym, co robi. Dzieli porówno. I to nie chodzi tylko o na przykład o to, że nikogo nie wyróżnia, tak? Ale też, że pracę na przykład dzieli porówno, obowiązki. Jest to też osoba, która daje z siebie tyle, ile dostaje. Szczególnie jeśli chodzi tutaj o sprawy właśnie romansowe, tak? O sprawy dwojga ludzi. Dlaczego diabeł na pozycji, co zamierza zrobić? Wszystko wskazuje na to, że ta osoba użyje wszelkiej manipulacji, wszelkich dostępnych środków, żeby was uwieść i żeby was zdobyć. Nie będę się więcej tutaj rozczulała nad tymi dwoma kartami, bo to jest ewidentny, jedyny przekaz. Jak dla mnie oczywiście. I dlaczego trzy kielichy na pozycji, czego możecie spodziewać się po tej osobie? Dlaczego trzy kielichy? Rycerz kielichów. Słuchajcie, jak najbardziej. Będzie oferta romansu, oferta spotkań, oferta jakiejś relacji, być może jakaś deklaracja uczuć. Natomiast pamiętajcie, że taki ten rycerz kielichów to jest rycerz, który rozkochuje, tak? I zostawia. Bo to jest bardzo kochliwy człowiek. Moi drodzy, dlaczego 9 monet? 9 monet to karta szczęścia, ale w samotności. Karta spełnienia się, ale w pojedynkę. Więc zobaczmy, dlaczego 9 monet na pozycji waszej przyszłości. Dlaczego 9 monet?
Bo 10 kielichów. Według mnie, słuchajcie, dojdzie do zakończenia tej relacji, do zakończenia tej iluzji, tego niby szczęścia emocjonalnego i tego spełnienia. Że się każdy z was rozejdzie się i pójdzie w swoją stronę. Natomiast nie ma tutaj, słuchajcie, rozpaczy, nie ma gniewu, nie ma złości, tak jakbyście oboje wiedzieli, czym to się skończy, czego od siebie oczekujecie. Wy jesteście świadomi tego, co się między wami dzieje i na co sobie możecie pozwolić na daną chwilę i nie oczekujecie od siebie więcej niż. Tak jakbyście, słuchajcie, po prostu umówili się na to, tak? Drogie trójeczki, jeżeli taka wasza wola, to ja wam życzę tej namiętności i tego pożądania i wszystkiego dobrego i pozdrawiam was serdecznie.